O mnie źle,
A czekajcie, a co to jest? Nie zbieram donate'ów. <laughs> Co to tu robi, kurwa? <laughs> Patrzcie. Co to jest? A, to było to. Nie wiem pojęcia, co napisać, ale dołoży się na treningu. Wielkie dzięki, Adrian. Wielkie dzięki.
gdy wiele rzeczy to ty zawali, zawaliłeś tutaj.
Trzeba od nowa.
Na samym początku chcę powiedzieć, że jest mi mega przykro, Marcin, bo na twojej transmisji na żywo
E, trzeba dodać muzyczkę smutną. Boxdel, Boxdel zapomniał muzyczki smutnej dać. Może bał się, że... Yy, że mu zdemonetyzują. Również pozdrawiam siostrę z pokoju obok oraz całą watachę. Pozdrawiajcie się jak najwięcej, Zuzia. Pozdrawiajcie się jak najwięcej. O, niedługo trzeba będzie zebrać na te, na aparat do zębów dla mnie, bo wiecie co? Ja mam ósemki i ósemki mi pchają tak, że te jedynki zaczynają schodzić do środka. Kiedyś miałem fajne, proste zęby, a teraz te jedynki tak schodzą do środka. Niefajnie to jest. Muzyka smutna. Sad song.
e, powiedziałeś wiele rzeczy, przez które wiele osób może myśleć o mnie źle, mogą mnie mieć za jebanego hipokrytę, którym zresztą byłem, bo jakiś rok temu rzeczywiście zaczynałem projekty, ich nie kończyłem, byłem jebanym leniem, osobą, która naprawdę zaczynała coś i nie kończyła i jestem tego w pełni świadom, ale w rok zmieniło się to diametralnie, bo oprócz tego, że Fame M M A wywindowało na naprawdę dużą skalę, oprócz tego, że masno, o które naprawdę dbałem najlepiej jak potrafiłem, bo ogarnąłem dom, zainwestowałem we wszystko, ogarnąłem ludzi, płaciłem za ludzi i wiesz dobrze, jak dużo pieniędzy wyłożyłem z własnej kieszeni bez twojego ryzyka, to, to pokazałeś mnie tak, jakbym naprawdę był jakimś największym złem, które spotkałeś, bo ja, ja zdaję sobie sprawę z wielu rzeczy i wielu brudów tutaj, stary, nie mam zamiaru wyciągać przed tą kamerę, ale to, że nie powiedziałeś o wielu rzeczach, które są naprawdę tutaj e,
Za głośno. Dzięki, Mateusz, od Karoli.
bardzo ważne, no to tego ci, tego ci nie mogę odpuścić i muszę o tym powiedzieć. Zacznijmy od tego, że wielu ludzi uważa, że ja
O, czekajcie, te, teraz, teraz już są jakieś te... Y, jest jakieś tak mocniej, to trzeba zmienić muzykę taką bardziej bojową. O, dawaj na ring to chyba nie. Pozwał cię Ferry do sądu po tej dramie kupowaniu wyświetleń. Wiesz co, myślałem, że pozwie, bo tak obiecywał, a nie pozwał.
Cię Ferrari
Zrobił mnie w chuja.
Pytanie wyświetl.
<laughs> Bo ja już sobie porobiłem takie kontrataki, jakby yy, przygotowałem się, zrobiłem całą sobie tutaj yy, defensywę, a tu kurwa nie pozwał, nie? I no było, no jakby zmarnowałem hajsu trochę, no ale trudno.
Wpłacił pięć złotych. Widziales materiał o tobie na kanale dla ciekawskich?
Hmm, chyba tak, ale to jest taki kanał, że tam się zdjęcia tylko pokazuje, tak? I, i tak yy, szybko. Taki bardziej informacyjny, bez, bez żadnych tam opinii, tak? To chyba wiem. Jaka jest muzyka taka bojowa, ale taka bez słów? O, wiem. Duel of Fates.
Usunąłem ten kanał, a jest to kompletna nieprawda. Kanał Masno został zbanowany i ty też dobrze o tym wiesz, bo okłamałeś swoich widzów, że nie widziałeś żadnych maili, po czym ja screenowałem ci na konferencję naszą briefowską wszystkie maile, które, które otrzymaliśmy i dobrze wiedziałeś i byłeś świadomy tego, że kanał został zbanowany, a nie usunięty przeze mnie. Zmanipulowałeś twoją widownię i,
Oglądałem to o tym sto dziesięć procent. Dzięki Bajojajo. Oglądałem sto dziesięć procent z Team Team M X. Strasznie spamujecie tym sto dziesięć procent.
i to jest pierwsza rzecz, za którą w moich oczach naprawdę ja cię, stary, jakiś, jakiś czas temu byłem na ciebie mega wkurwiony za to, ale nic ci nie powiedziałem, ale jak zacząłeś o tym gadać później ponownie i brałeś pod uwagę to, że robiliśmy zebranie o tym, że projekt był nierentowny, o tym, że zwalniamy wszystkich ludzi, bo nie ma sensu już dokładać, bo jesteśmy wypaleni, bo dobrze wiedziałeś o tym, że się wypaliliśmy, że są lockdowny, że nie idzie nagrywać i tak dalej.
E, Sad Violin teraz już by nie pasowało.
Ja, ja, ja jestem po prostu, ja nie, nie potrafię tego zrozumieć, stary, że ty, osoba, która naprawdę jest w internecie szczera, nie, nie powiedziała naprawdę wielu rzeczy, które mogłyby zaważyć o, na ogólnej opinii wszystkiego, co żeśmy robili.
Właśnie, prędkość podkręćmy.
Zacznijmy od tego, że nawet Wardęga powiedział, że ja nie zbanowałbym kanału, bo to by było idiotyczne z mojej strony.
No i wkręcają mnie w dramę. <laughs> Niedobrze.
No z Rafonem chodzi o to, że wiecie, jak macie zbanowany kanał,
Jebać tego Wardęgę, przesunę.
Skoro tak jarałem się i wyłożyłem tyle po prostu kasy na to, żeby to wszystko chodziło, żeby były klipy, Masno Gang, Masno Mama Le, wszystko co robiliśmy było naprawdę dla mnie czymś, czemu oddałem
Teraz jest znowu smutno. Trzeba znowu zmienić nutę.
Miechu wpłacił pięć złotych. Siema Wardga, czy ten
Czy tęsknię za masno? Wiesz co, ja nie oglądałem.
Serce i ten kanał był regularnie prowadzony i to nie jest kwestia tego, że mi się tego nie chciało robić, tylko kwestia tego, że wszyscy łącznie z tobą byli po prostu już wypaleni na tym kanale i nie szło dalej tego ciągnąć, bo wiesz dobrze, jak ciężkie było nagrywanie w tych kominiarkach i jak wiele problemów przez to mieliśmy. Wchodzenie do sklepów, do wszystkiego nie szło po prostu, byliśmy totalnie ograniczeni i wiesz, dlaczego ściągnęliśmy te maski. To jest pierwsza rzecz, która jest najważniejsza, że to nie jest kanał usunięty, tylko jest to kanał zbanowany. I to jest dla to,
Dragon Ball by nie pasował.
to jest pierwsza informacja, którą musicie wszyscy wiedzieć, bo ja po prostu nie pozwolę sobie na to, żeby każdy myślał, że, że to ja jestem osobą, która usunęła ten kanał i poddała się. Bo ja nie rezygnuję, bo chcia, chcę odrobić to wszystko i odrabiam i staram się to odrobić ze wszystkich moich sił i naprawdę mało śpię, żeby to wszystko podnieść. Marcin, kolejna rzecz jest taka, że sam wiesz, że na konferencji pisałeś, że masz ten kanał w dupie. Ja i Adam walczyliśmy do ostatniej kropli krwi, żeby to wszystko podnieść, żeby pisaliśmy, ja się kontaktowałem z supportem, starałem się o to, żeby to odzyskać, ale wiesz, jaka jest prawda, stary. Wiesz dobrze, jaka jest prawda i wiesz, wiesz za co jest ten ban. Że jest to ban przez ciebie. Ja, Mar- ja Marcin, zdaję sobie sprawę, że emocje mogą cię ponieść.
Znaczy ja powiem tak, bo ja bym się tutaj wtrącił, ym, że ban jest przez Rafonixa, to też jest takie powiedzenie trochę nie do końca fair, bo yy, Boxdel, biorąc Rafonixa do projektu, wiedział, jaka jest sytuacja Rafonixa.
Zdaję sobie sprawę,
Że yy, miał kanał Rafonix wcześniej zbanowany, więc Boxdel w pełni świadomie podjął to ryzyko. Więc tutaj powinien bardziej powiedzieć, podjęliśmy ryzyko i się nie udało, a nie, że to jest twoja wina, Rafał. Bo to jednak, to, to chyba tak najbardziej wkurzyło tego Rafonixa, tak mi się wydaje. A Boxdel przecież wiedział, jaka jest sytuacja Rafonixa i Magicala na YouTube i jakie YouTube podjął kroki wobec ich kanałów i było logiczne. Każdy o tym przecież wiedział z branży, że kolejne ich kanały będą również usuwane.
że źle zrobiłem, bo mogłem, po- bo za to cię na pewno chcę, chcę przeprosić tutaj, bo to, to był mój błąd, że na filmie powiedziałem o tym, o tym banie i postawiłem cię tak
A, no tak, tak, dobra. Bo Rafonix, więc ja powiedziałem Rafał. <laughs> Marcin, tak. <laughs> Jak ktoś ma ksywę Rafonix, no to wiecie, no automatycznie Rafał.
Tak jak Boxdel, no to na imię ma Bąbel. <laughs> Nie, nie, będzie Rafonix na fejmie, z tego co Boxdel mówił, bo do niego dzwonił. Roz, ja już oglądałem wczoraj i Boxdel dzwonił do yy, Rafonixa i mówił, że yy, wszystko jest w porządku, w sensie jeśli chodzi o Fame. Że to jest ich prywatna jakaś tam spina, a to nie zaważy na fejmie i tak dalej, w sensie na Fame M M A.
Jakbym cię odsunął od tego wszystkiego, ale wiesz, jak zachowywałeś się w ostatnie dni w stosunku do nas wszystkich. Nie gadałeś z nami, miałeś wszystko w dupie, nie starałeś się o to, żeby, żeby odbanować, nie przesiadywałeś z nami, po prostu olałeś temat i zrezygnowałeś.
Wiecie co, ja mam lagi. Niech ja sprawdzę, czy mi na telefonie się nie włączyło jakieś shity. Nie. Bo laguje mnie.
I Adam, jak ma jaja, to przyzna mi rację, bo taka jest prawda. Wiadomym faktem jest to, że jest ci na pewno przykro. Potrafię cię zrozumieć, że to wszystko może być dla ciebie frustrujące, bo na pewno tak jest. Nie umiem jednak zrozumieć tego, dlaczego na swoim streamie mówiłeś tylko o tej sytuacji, jak zostałeś potraktowany, a nie powiedziałeś
Takie, mnie to drażnią takie pytania. Czasem mi się wydaje, myślcie logicznie. Tu padło pytanie, dlaczego Rafonix został zbanowany, a yy, kanał kamerzysty nie? No jest to proste jak drut. Taki wyprostowany drut. Rafonix dostał bana za, y, od YouTube'a. Więc YouTube na swojej platformie go dalej banuje. A kamerzysta ma zakaz od sądu. A sąd polski na YouTube'owi to może naskoczyć co najwyżej. YouTube'a nie obchodzi, co tam ma, co z sądem polskim, jakie zakazy. Kamerzysta to jedynie jakie zakazy. Kamerzysta to jedynie może mieć problemy, jakby ktoś zgłosił do sądu, że on tam nagry, nagrywa na YouTubie i wtedy sąd by się zajął, za dwa lata by była sprawa. Na przykład powiedzieliby, ej, skasuj ten kanał, a kamerzysta by powiedział, a nie skasuję i by się odwołał i za dwa lata by była kolejna sprawa i sąd by powiedział, ale musisz, a on powiedział, odwołuję się <laughs> i tak to działa w Polsce. Ale ogólnie, a ja ogólnie nawet nie wiem, czy kamerzysta ma, dzięki za reklamy, nie wiem, czy kamerzysta ma yy, od sądu takie, yy, że, że po prostu sądownie został, dostał zakaz. Tak mówili w tej dramie, ale czy to prawda, to nie wiem. Poczekajcie, ja muszę sprawdzić, co jest z internetem, dobra?
Czy ty używasz mojego internetu? Na pewno? Sprawdź w telefonie. Nie, sprawdź, bo ja mam lagi, ja streamuję, a mam lagi, nie mogę w ogóle z ludźmi gadać. Ale ja tylko pytam, ja kulturalnie pytam, przecież ja nie krzyczę. Po co te nerwy? Boże, człowiek się nie może o nic zapytać nawet. A o, poszedłem i lagów nie ma nagle, nie? Nieźle. Gdzie to jest magia kina?
nic od siebie i co ty włożyłeś w to wszystko, bo na obecną chwilę to wygląda w ten sposób. Cała, cała wiara, cała ekipa, która tutaj jest, jest utrzymywana przeze mnie, bo nie chcę, żeby wylądowali na zbity pysk i chcę odrodzić projekty, żeby móc po prostu to wszystko utrzymać. Druga rzecz jest taka, że naprawdę w
No naprawdę się o nic nawet nie mogę zapytać. Nie pytam kulturalnie, yy, czy, bo każdy ma swój internet. I pytam, używasz mojego internetu? Nie. A może sp- sprawdzić w telefonie, bo wiecie, czasem telefon się sam łączy, bo jest na przykład włączony Wi-Fi i się przełączy, bo na przykład tamto jest słabsze, to on się przełączy na inne, później się w, o, w, jakaś aktualizacja odpala i pytam kulturalnie, sprawdź na telefonie. I nagle słyszę krzyki. A co jestem winien? No streamuję i chcę, żeby po prostu, żebyście nie mieli lagów, no. Co jestem winny? Jak jestem Bogu ducha winny.
produkcję wszystkiego wkładałem i inwestowałem swoje pieniądze, żeby to wszystko miało ręce i
Będziemy o tym gadać, Azdator, wiesz? Będziemy o tym gadać. Eee...
Podobno
No takie oskarżenia są poważne na tym pudelku w stronę jednego z chłopaków Abstra.
szesnaście odsiepi
A dla nich to jest dosyć ważna rzecz, bo oni jednak mają tę współpracę z markami i wizerunek się tam liczy dla nich yy, podwójnie. Bo bez deali to oni będą mieli ciężko.
nogi i żeby to wszystko miało jakość. Dbałem o to, dbałem o cały marketing,
Ej, ale zobaczcie, nie? Były lagi, były lagi, poszedłem i lagów nie ma. Eee, ale nie, nikt nie używał niby mojego internetu. Nie. Nic nie jest podłączone do internetu, nic. Ale lagi nagle tak ustąpiły, a były przez jakieś pięć minut ostatnio.
o wszystko, żeby to wszystko było zajebiste. Jak powstał sklep, to nie startowaliśmy od razu ze sklepem, żeby nie wiadomo jak się nachapać, tylko dbałem o to, żeby były zajebiste boksy, żeby wszyscy po prostu dostawali produkt taki, jaki zamówili i żeby się cieszyli z tego, że dostali zajebisty projekt, zajebiste bluzy. Dbałem o jakość, jeździłem po, po różnych szwalniach, żeby otrzymać po prostu jak najlepszy, jak najlepszy produkt, żeby nie narobić sobie wstydu. I wiesz dobrze o tym, jak bardzo zależało mi na tym, żeby to wszystko, tak jak powiedziałem wcześniej, miało ręce i nogi. Marcin, załatwiłem ci trenerów, których olałeś.
Dzięki, Rebelią. Ale za co ja mam przepraszać? Za to, że zapytałem, czy ktoś korzysta z mojego internetu?
Później załatwiłem ci Artura,
Przecież nic nie krzyczałem, ani nic. Grzecznie zapytałem.
który z tobą trenuje do dzisiaj. Dbałem o wszystko, żebyś miał jak najlepiej. Pożyczyłem ci sprzęt, za co nic nie chciałem, żebyś miał jak najlepszą jakość na streamie. Tłumaczyłem ci też, że
Daj dwa hard time pozdro Wrocław. A taki
Pozdrawiam Wrocław. Pytanku dusił cię jakiś policjant kiedyś w Krakowie.
jest to ważne. Wiele rzeczy, wiele rzeczy, które po prostu bezinteresowne... Zrobiłem dla ciebie mnóstwo bezinteresownych rzeczy i wiesz
No takie teraz jest te wypominanka, wypominanie.
dobrze, jak bar- że bardzo dobrze cię traktowałem, stary, bo nie możesz powiedzieć, że nie.
Pozdrawiam ciebie, Marta, pozdrawiam.
W momencie, gdy pojawiła się po prostu e, no straszna rzecz dla nas, bo mega po prostu żeśmy to przeżyli, ty też swoją drogą, to jedyne co robiłeś, to jeździłeś bez celu swoim autem i totalnie odciąłeś się po prostu od tego wszystkiego, tak jakby nigdy nic, i miałeś to totalnie wyjebane. Dlatego też my potraktowaliśmy cię tak,
Dzięki Wąs, gratulacje. Mam nadzieję, że zdałeś.
a nie inaczej, bo sam napisałeś, że masz w dupie ten kanał, wyszedłeś z konferencji, zrezygnowałeś i Adam, twój przyjaciel, z którym sam grasz na R P, starał się o, o, o to, żebyś, walczyliśmy o to wszystko, żeby to jeszcze, żeby to odbudować, a ty miałeś to w dupie.
Czy powiem wam tak, Boxdel jest, to jest wielki chłop, nie? O, dzięki za reklamy, dzięki. Boxdel jest ogólnie wielkim chłopem, ale to jest wrażliwy.
kropka com pięćdziesiąt pięć złotych najwięcej wbijaj najlepszy internet.
Wrażliwy chłopak, naprawdę. On tak często się, przy... on się bardzo przejmuje jak tymi e, o, ocenami w internecie i tak dalej. E, ja go zawsze nazywałem, tak sobie w myślach, a już kiedyś o tym mówiłem, kolos na glinianych nogach. W ogóle Poland wczoraj zrobili dramę z Andziaks, mnóstwo komentarzy przeciwko nim, na story dali info, że będzie ich mniej w necie, bo są zmęczeni. Tak, wiem, oni tacy są, wiecie, ktoś się z nimi nie zgadza, to oni, o, nie nagrywamy, o, nie nagrywamy już.
Mnóstwo komentarzy jest przeciwko nim.
Ja robię o nich film, bo tam dużo, dużo rzeczy mi przesyłacie o nich.
Na story dali info, że będzie ich mniej w necie, bo są zmęczeni.
Oni też mnie zaatakowali, że ja niby ich kopiuję. Ach, no i dobrze, no. Kto sieje... Jak, jakie jest to powiedzenie? Kto sieje, ten zbiera, ale kto sieje co? Czekajcie, muszę sprawdzić. Kto sieje... O! Kto sieje wiatr, zbiera burzę? Kto sieje wiatr, zbiera... Tak, zbiera burzę. No, Boxdel ogólnie jest wrażliwy chłopak. Widać, że się tym przejmuje. No wiecie, zrobił projekt, fajnie to szło, ale jakoś finansowo im się to nie spinało. Tak się niestety dzieje.
Bernacik wpłacił pięć złotych, wataha.
Dzięki, Bernacik.
Wiele osób, która była w tym projekcie,
Podobały mi się te, te wstawki. Takie... I nagle przyciemnienie kamery i w domyśle widza to jest takie... No kurwa, poważna sprawa. Musiał przerwać nagrania. To jest dla niego zbyt mocne. To jest zbyt... Emocje są zbyt silne. To tak samo kamerzysta <laughs> zrobił, jak miał tą dramę.
chciała stanąć za mną i nagrać swoje stanowisko odnośnie tego i powiedzieć, co do ciebie ma. Ale nie pozwoliłem na to, bo uważam, że te wszystkie rzeczy powinniśmy załatwić prywatnie, a ty sam powie-, powinieneś powiedzieć na swoim streamie, że to rzeczywiście był ban, a nie okłamywać ludzi, że to ja usunąłem kanał i sprawiać tak, jakbym to ja chciał wszystko zamieść pod dywan i stworzyć coś nowego bez ciebie. Bo wiesz dobrze, że o każdą twoją sprawę walczyłem i za każdym razem w-, stan-, stawałem w twojej obronie, pomagałem ci, jak czegoś potrzebowałeś i vice versa, bo też mi pomagałeś, jak, jak coś potrzebowałem, czy gdzieś jechać, a na przykład nie było samochodu, bo ktoś pożyczył i tak dalej. Ja bardzo dobrze cię rozumiem, stary.
Mam dwadzieścia osiem lat, a mam dziewczynę, co ma szesnaście lat, a w tym roku kończy siedemnaście lat. Chwalisz się?
Mam dwadzieścia osiem lat, a mam dziewczynę, co ma szesnaście lat, a w tym roku siedemnaście lat.
Czy co? Jak dałeś mi donata sto złotych, to pewnie masz hajs, więc wiesz. Upewnij się, czy ta dziewczyna jest z tobą dla miłości, czy dla pieniędzy. <laughs> Żartuję oczywiście, na pewno jesteś fajny chłopak i na pewno jest z tobą dla e, miło spędzonych chwil. Kamil, dzięki. A ja, ja nie piję piwka.
Kamil wpłacił siedem złotych na piwko.
I chcę z tobą załatwić sprawę jeszcze, chcę się z tobą spotkać, chcę z tobą pogadać, ale jako że ty wyciągnąłeś publicznie wiele rzeczy na, na światło dzienne, to ja też muszę dać swoje stanowisko dla swojego community,
Jak mi mija dzionek? Tak średnio, wiesz? Tak średnio.
Złotych.
dla swoich ludzi, którzy mnie oglądają, żebyście, żeby moi ludzie nie myśleli o mnie źle, gdy wiele rzeczy to ty zawali-, zawaliłeś tutaj i je, musisz się, stary, ze mną zgodzić, bo wiesz, jak było i wiesz, jak jest, stary, i wiesz, że
Dzięki, Antman.
naprawdę każdy się starał, żeby
Ale już widzę, jeżeli ktoś będzie szotował to, to będą się ludzie wkurzać, że ja co chwila przerywam i czytam donaty. No ale no taka, no czytam donaty, jak ktoś wpłaca mi pieniądze, no przecież przeczytam.
to wszystko miało ręce i nogi, żeby wszystko było w jak najlepszym porządku, a ty rezygnowałeś. Nie chcę mieć z tobą złych relacji, bo jesteś fajnym ziomem, ale chciałbym, żebyś sprostował wiele rzeczy, bo
Znaczy, powiem wam, że to jest dziwne, no bo jak oni się tak kumplują, w sensie, że nagrywali razem i mieszkali razem, dzięki Szumi, no to yy, to czemu oni do siebie po prostu nie zadzwonili od razu, tylko nagrali te filmy?
dziesięć złotych.
No bo tak, a, ani jeden, ani drugi nie chcą mieć ze sobą spiny. I gadają przez internet. To jest dziwne. Ja wiem, że oni już do siebie zadzwonili teraz, bo tam wczoraj to oglądałem, ale czemu nie od razu? Czemu to od razu jakby nie, nie, ten, nie, nie dogadać? Bo ja rozumiem, jak ktoś tam się nie zna, albo bardzo słabo zna, albo się widzieli ostatnio rok temu. A tutaj chłopaki, no jeszcze chyba tam, nie wiem, dwa tygodnie temu razem mieszkali, no to chyba bliska relacja.
Bo uważam, że na to zasługuję i to, że nie spałem naprawdę wiele nocy, żeby kurwa to wszystko
No chyba, że będzie na Fame M M A walka.
było sprawne i poświęcałem się na, na rzecz tego projektu najlepiej jak mogłem i wiesz dobrze, że wiele, wiele zainwestowałem i wiele ryzykowałem na rzecz tego projektu, bo ryzykowałem naprawdę ogromne pieniądze, żeby to wszystko szło.
Dzięki, Kurel, dzięki.
Pozdrawiam
Nic, nic nie powiedziałeś, pokazałeś to tak, jakbyś to ty był po prostu tą, tym ogniwem, dzięki którym to wszystko było, a dobrze wiesz, że cała, że działaliśmy jak jeden organizm i no mi jest po prostu przykro, stary, nie?
Dzięki, Nixon.
Bo czuję się jak największy śmieć i ja, ja jestem
Wiecie, właśnie to pokazuje, że Boxdel jest taki, kurde, strasznie wrażliwy na te komentarze. Bo tak naprawdę nic wielkiego się nie działo. To, że tam Rafon powiedział, że to nie przez niego, no to pewnie jak wiele osób pisało do Boxdela, ej, Rafon powiedział, że to nie przez niego, co ty wygadujesz? Ale to nie było nic jakiegoś hardkorowego, nie, nie było żadnych hardkorowych oskarżeń, a Boxdel mówi, że się czuje jak śmieć. To jakby się czuł Boxdel, jakby miał taką dramę jak reżyser, reżyser życia, nie?
Płaci ci za promowanie ich.
Boxdel właśnie jest bardzo wrażliwy. Jak mu się kiedyś trafi taka hardkorowa drama, no to nie wiem, jak on sobie da radę.
w stanie zrozumieć ciebie, że oglądając ten film pod tytułem Było masno, czyli ten poprzedni mój film, mogłeś się poczuć jakoś urażony.
Dzięki, Rudy.
Chcę cię za to przeprosić, bo może rzeczywiście nie przemyślałem tego na samym początku dokładnie, jak publikowałem ten film, co zawsze staram się po prostu wrzucać te filmy tak, jak, jak je czujemy w danym momencie. Po czasie zrozumiałem, że, że mogłem trochę inaczej go zrobić. Ale po, jak zacząłem czytać te komentarze, wziąłem sobie to wszystko do serca i zacząłem tworzyć tak, żeby nikt nie miał do mnie żadnego zarzutu. I naprawdę wszystkie daily, które robiłem teraz na Boxdelu, robiłem daily przez prawie miesiąc. W momencie bana nie wrzuca, zacząłem, przestałem wrzucać daily, bo po prostu obciął mi się mood, ale masno było tworzone
Klima.
zajebiście, Fame M M A, wiesz, że mam jeszcze inne rzeczy, które robię i po prostu równolegle tworzę tyle rzeczy i tyle rzeczy robię, że często po prostu czasami brakuje mi energii i może to też jest błąd z mojej strony, bo powinienem
Dobra, zobaczmy Boxdel, Rafo, Raf, bo